Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym fil- <laughs> filmie na moim kanale.
Cześć.
E, nagrywam pod światło, więc może być troszkę słabo, ale z tyłu jak widać wyrwał się mój mąż, pomachaj. On tam sobie e, ogarnia e, służbowe sprawy, a ja się maluję, ponieważ dzisiaj wybieram się, e, wybieram się na miasto. Umówiłam się z moją koleżanką, z którą umawiałam się tak naprawdę już od roku, więc aż wstyd. Ale tak się nie mogłyśmy jakoś zgadać. E, więc umówiłyśmy się na kawkę, a później mam w planach pojechać z mamą na kolejne poszukiwania e, wszelkiego rodzaju płytek, paneli i no wszystkiego po prostu, co jest potrzebne do domu. Ostatnio szukałyśmy, także już coś tam sobie ogarnęłam, porobiłam zdjęcia. Ehm, I co? I dzisiaj dalszy czas, dalszy, dalszy, dalszy,
A few moments later.
dalsze poszukiwania. Ehm, może ten vlog zrobię tak z dwóch dni, zobaczymy. Myślę, że połączę tego vloga z, z dwóch dni, nagram go przez dwa dni, bo jutro na przykład jesteśmy umówieni z projektantką. Oczywiście nie mam zamiaru nagrywać projektantki, jak to wszystko wygląda, ale może coś jutro ciekawego się tam dowiemy, czy coś będzie ciekawego się działo, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj, tak jak mówię, jest właśnie plan poszukiwania ciąg dalszy, a Wojtek jak na budowie? Dzisiaj jedziesz na budowę?
Pewnie tak.
A na jakim etapie teraz to wszystko wygląda?
Nie ma tam etapu.
No właśnie. To jest wszystko takie...
Jutro będziemy zalewać beton chyba. Znaczy na pewno.
Okej.
Siódmej rano. Także szósta jedziesz ze mną tam zalewać beton.
Nie no, spoko, jak trzeba to pojadę, ale na pewno nie szósta i nie rób mnie wciula, na pewno nie, nie o szóstej.
No na siódmą mamy zamówiony beton, więc trzeba jechać wszystko przygotować.
No, no jak trzeba, no to pojadę. Powiem wam, że zaczynają się problemy kobiety ciężarnej, bo nie mam się w co ubrać. <laughs> Chciałam założyć sukienkę rajstopy, ale mimo pięknej pogody, mimo pięknej słonecznej pogody, jak wyszłam na zewnątrz, to okazało się, że jest mega zimno, więc muszę postawić na spodnie. Problem jest w, ty w tym, że ogólnie z wszystkich moich, moich jeansów, a mam ich sporo, mieszczę się już tylko w jedne. Chociaż teraz no już tak mieszczę się, mieszczę, ale nie chcę się za bardzo ściskać, więc zastanawiam się, czy po prostu ostatnio na przykład jak ubrałam jeansy, e, jak byliśmy w Szczawnicy, to chodziłam po prostu z rozpiętymi e, jeansami, ale miałam dłuższy sweterek, czy tam bluzę, więc nie było tego widać i było mi po prostu wygodnie. Więc zastanawiam się, czy właśnie iść z rozpiętymi jeansami, czy założyć jakiś taki lekki dresik. Chciałam się ubrać dzisiaj tak kobieco, no ale widzicie, nie wyjdzie. Także zobaczymy, coś wybiorę i nie wiem. <laughs> Zaczynają się problemy, prawdziwe problemy. Jestem już gotowa, lecę. Sytuacja uratowana. <laughs> Mam na sobie dresik. Ogólnie to nie jest tak, że ja mam już taki brzuch, że o matko, nic się nie, do, nie, nic, w nic się nie dopinam, ale już po prostu czuję, że niektóre dżinsy to tak po prostu gdzieś tam na styk, a nie chcę się uciskać, bo to nie jest dobre. Więc yy, Położyłam sobie aparat na samochodzie, pokażę Wam, co jestem ubrana. Dresik, który mam na sobie, taki śliczny, beżowy. On jest tak przyjemny. Super jest też to, że ma bardzo elastyczną gumę, która mnie tutaj właśnie nie tak nie opina. Ten dresik kupiłam w Nawojowej z jednym, w jednym z butików. Płaszczyk jest z Sevenox Boutique, to mogliście go widzieć w tym filmiku z mierzeniem. I butki sportowe uwalone, Big Stary i lecę. I torebkę mam taką. O, dobra, szoperkę, żeby się oczywiście aparat zmieścił. Lecimy.
Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you in the back, the mood is right. If I just had your number, I would let you know how I feel. You walk up to me,
Kwiaciarnia Stokrotka rozpoczyna sezon świąteczny.
Mega.
Miałaś to w zeszłym roku.
Nie.
Bardzo podobne miałaś w zeszłym roku.
Nie, ale jest piękne. Bardzo ładne. Właśnie nawet do takich spadających kompozycji. Super.
Pieprz?
Piękne.
Co to jest?
Ardizja.
Wygląda jak jakiś pieprz albo jarzębina. Ale ładne, bardzo ładne.
No, super.
Ale patrz, ale listki jak liść laurowy.
Troszkę.
Mama tak wyciąga te ozdoby świąteczne powolutku i pokazała mi e, roratkę, lampion, który się nosi na roraty. Ładne, nie? Ale spoko. I pokazała mi, że ma jeszcze wersję klasyczną ze świecą. Nie wiem, jak to wygląda teraz, tak się czasy pozmieniały, ale za moich czasów, kiedy chodziłam na roraty, lampion wyglądał zupełnie inaczej. Dajcie znać, czy pamiętacie te czasy. Lampion wyglądał tak, jak mi się uda znaleźć zdjęcie, to tutaj będzie. Yy, czyli klasyczna świeca właśnie z takim jakby plastikowym ochraniaczem, żeby wosk nie kapał. Tak to było, a co?
Co ty gadasz?
Co do mnie mówisz?
Absolutnie.
A jak nie? Mamo! Jak ja chodziłam na roraty, to takie były lampiony. Świeca i niebieskie, czerwone, żółte, zielone. To był lampion, a to... Co się dzieje z tym światem? Ja nie wiem.
Bo się przynajmniej dzieci nie podpalają. Pamiętasz,
Ale ja się uwielbiałam bawić woskiem w kościele.
pamiętasz, jak włosy nieraz podpalały się dzieciom?
No to trzeba by było uważać. Ja sobie nigdy włosów nie podpaliłam. <laughs> Dobra, już to gaszę, ale ja pierniczę. Ja nie wiem, co to tak... Strasznie się wszystko pozmieniało. Musisz coś zobaczyć. <laughs> Okleiliśmy sobie samochód, proszę bardzo. <laughs> Nie no, to są kocie łapki. Kotki się wygrzewają na masce samochodu i takie cuda nam tutaj zostawiają. Tak.
start dancing to the music energies. Like this was meant to be. Take my hand. I feel my heart beating, I don't want this moment to stop.
Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out. It's all about us. It's all about us.
Muszę nagrać waszą reakcję na coś.
Na ten syf.
Uwaga, gotowi jesteście?
Dawaj szybko.
Ty, Wojtek, wiesz, że to jest drugie to samo?
<laughs> Nie ma świąt bez tego wzoru! To jest po prostu, wiesz...
Ty, ale to jest... Ym, to jest akurat gadżet, który jest jej najbardziej potrzebny.
Ale że ona ma tego chyba już trzydzieści par.
No ciuszki do prasowania.
No ale wiesz, że ona dużo gotuje w kuchni przecież, nie?
Mhm.
Um, Wojtek, one kosztują ogólnie jakieś piętnaście złotych i chodzi o to, że one się no, szybko rozpruwają.
Nie może sobie w rąku parzyć.
Konsumpcjonizm.
Tak, tak.
<laughs>
Pomyśl, ile wody musiało być wyprodukowane do tego. Pomyśl, pomyśl, jak dbasz o ekologię. Pokaż to teraz wszystkim widzom.
Jak widzieliście, byłyśmy dzisiaj z mamą w kolejnym sklepie budowlanym. Pobrałyśmy katalogi, więc e, będę jeszcze tutaj szukać inspiracji, bo może czegoś w sklepie nie było, albo coś po prostu mi umknęło, także będę patrzeć. I dodatkowo byłyśmy w Rossmannie, więc pokażę Wam, co ja tutaj mam. Może zacznę od tego. E, zauważyłam taką sól do kąpieli, jest to sól e, lawendowa. Ja jestem zakochana w lawendzie i kocham rosmanowski e, płyn do kąpieli właśnie o zapachu lawendy, więc postanowiłam, że kupię ten sól. Ona przez opakowanie w ogóle nie pachnie, więc zastanawiam się. Nigdy się nie spotkałam z solą, w której się zakochałam, a może akurat w tej się zakocham, także zobaczymy. E, dalej. Kupiłam takie trzy mafinki. I są to, są to mafinki, takie bomby do kąpieli. E, tutaj mamy tą jasną, to jest o zapachu cynamonu. Natomiast tutaj mamy taką, która jest nazwana Święty Mikołaj. Wyglądają tak smakowicie, że aż mi ślinka cieknie. I to są bomby ze starej mydlarni. Z wszelkiego rodzaju kul, które do tej pory przetestowałam, uważam, że stara mydlarnia po prostu robi kosmos rzeczy do kąpieli. Jak jeszcze nie testowaliście, to koniecznie odwiedźcie ten sklep albo kupcie przez internet i, i wypróbujcie. Ja jestem na maksa zakochana i za każdym razem, kiedy jestem w starej mydlarni, to robię sobie <laughs> zapas kul. I kolejna rzecz, którą tutaj mam, to jest tym razem z Fluffa. Jest to czekolada do kąpieli. Tej czekolady do kąpieli, w ogóle rzeczy do kąpieli z Fluffa nie miałam jeszcze okazji testować, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Jest to zapas, zapach pomarańczy i cynamonu, czyli taki jesienno-zimowy klimat, coś co uwielbiam. A w temacie cynamonu dostałam od koleżanki, z którą się dzisiaj widziałam na kawie, świecę właśnie cynamonową, także nie zwlekam i odpalam. Świece to jest moja miłość, tym bardziej, że jest to świeca cynamonowa. Mam zapalniczkę, więc lecę odpalać świecę i robić sobie herbatę. Kasiu, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję.
There's a magic in your eyes, can't get enough.
I feel your hands, the way you're touching me around my neck. Got chills down my back, you do it right. The way you're holding me, no, I don't want this moment to stop.
Nie wiem, czy wspominałam Wam na początku vloga, że raczej połączę, zrobię tego vloga w formie dwóch dni, ponieważ jutro jesteśmy umówieni z projektantką. Też nie wiem, czy Wam o tym wspominałam, ale jednak zdecydowaliśmy się na projektanta, bo mi średnio szło w programie. Średnio mi szło bawienie się w takie rzeczy. Poza tym potrzebujemy kogoś, kto faktycznie profesjonalnie naszą wizję przeleje na program i pokaże nam, jak to wygląda, żebyśmy mogli podjąć ostateczne decyzje, jak to wszystko robimy, bo wizja jest, ale właśnie potrzebujemy pomocy w tym. Więc jutro w ogóle trzeba dosyć wcześnie wstać, bo wstajemy godzina piąta, coś mówisz?
Godzina siódma, minut czterdzieści.
Dobra, chodzi o to, że o godzinie szóstej trzydzieści przyjeżdżają panowie i będą wylewać nam beton, ponieważ na samym dole kuliśmy całą podłogę, a tam y, kuta była podłoga do ziemi, tam nie było po prostu ocieplenia, tak?
Tak.
Nie było ocieplenia w podłodze, więc y, jutro będzie wylewany beton, e, więc jadę z Wojtkiem, będę mu towarzyszyć i zobaczę, jak to wszystko tam wygląda. Także, moi drodzy, widzimy się dla Was na, za sekundkę, także szybkie, magiczne przejście i widzimy się rano. Robisz przejście? Dawaj.
No need to fight it, I cannot hide it. We won't regret it. So come with me, maybe we're meant to be. A perfect melody, and I don't want this moment to stop.
Hej wam, mamy kolejny dzień, e, jestem już na miejscu, przyjechał beton, więc za chwilkę będą wylewać. W ogóle z tego, co mi pokazywało w samochodzie, jest dwa i pół stopnia na minusie dzisiaj. E, zjedliśmy sobie śniadanie, znaczy Wojtek zjadł śniadanie w domu, udało mu się, bo zrobiłam tak na szybko, ale ja wzięłam już sobie na wynos na talerzyku, mam też herbatkę w termosie, także zajadam na szybko i idę zobaczyć, co tam się dzieje. No, ale już, już grubo się zaczyna, także smacznego.
Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with
Chwilę nas nie było, bo ostatni raz, z tego co pamiętam, widzieliśmy się rano przy betonowej akcji. Jesteśmy na budowie, bo czekamy na y, projektantkę. Będziemy z nią omawiać tutaj wszelkiego rodzaju szczegóły. Halo, halo, oglądacie czy już śpicie? Bo jak oglądacie, to mam dla was fajną akcję. Jak ktoś obserwuje mnie na Instagramie, to już pewnie słyszał. A jeżeli nie obserwujecie, to zapraszam, tutaj jest nazwa mojego Instagrama, wbijajcie. E, mam dla was takie szybkie rozdanie. Do wygrania jest kalendarz adwentowy z kosmetykami Makeup Revolution. Mamy tutaj dwadzieścia pięć kosmetyków. Jest to takie Ciche rozdanie, bez jakiegoś większego nagłaśniania, ponieważ chcę, żeby większą szansę miały osoby, które są ze mną na bieżąco i jednak oglądają te filmy, dlatego taka wstawka we vlogu. Moi drodzy, co zrobić, żeby zgarnąć taki kalendarz? Jedna osoba wygrywa, więc w komentarzu e, zamieśćcie komentarz, w którym będzie się znajdowała różowa emotka serduszka oraz nazwa Instagrama. Tylko takie komentarze będą brane pod uwagę, czyli różowe serduszko i nazwa Instagrama w jednym komentarzu. O subskrypcji kanału to już chyba nie muszę przypominać, a jeśli nie subskrybujesz, to szybko klikaj ten czerwony przycisk, póki nie widzę. Szybko, proszę się poprawić. A jeżeli chodzi o ogłoszenie wyników, kto wygra kalendarz adwentowy, dwudziestego piątego listopada, czyli to mamy czwartek, o godzinie dwudziestej zrobię tutaj na YouTubie live'a i na żywo poprzez jakiś program internetowy wylosuję zwycięzcę. Chcę tak zrobić właśnie na szybko, żeby mieć pewność, że kalendarz adwentowy dotrze właśnie na pierwszego grudnia, przed pierwszym grudniem, żeby osoba, która wygra, mogła sobie już od pierwszego grudnia otwierać okienka kalendarza i się nim cieszyć. Także, moi drodzy, to tyle z mojej strony i zapraszam do kolejnej części vloga. A weź stań, zobaczymy, co się stanie. Mam coś dla ciebie.
Dawaj, dawaj, Milky Way'a masz.
Nie.
Dawaj.
Jak zgadniesz, co mam, nie zgadniesz.
Milky Way. To nie chcę zgadywać. Śliwki suszone?
No.
Zajebiście.
Cząkniemy sobie, co? W ostatnim remontowym vlogu wspominałam Wam o tym, że tutaj mamy e, łazienkę i tutaj jest pokój, ale nie powiedziałam jaki pokój. Więc tu, moi drodzy, będzie pokój naszej małej cebulki. A tak, moi drodzy, wygląda związek małżeński dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli Wojtek tutaj robi, co ty robisz?
Zamówienia sobie wysyłam.
Zamówienia wysyła, a ja siedzę na poczcie już jakieś dwie godziny zleciało.
Pewnie się jutro dowiem, że jestem nienormalny, wysyłam za te godziny zamówienia.
Naprawdę, dwudziesta druga trzydzieści, a Wojtek jest w pracy. <laughs> A ja, tak jak mówię, od dwóch godzin jakoś siedzę na mailu i odpisuję na maile i też właśnie tworzę tutaj maila do naszej pani projektant z wszelkimi, wszelkiego rodzaju jakimiś ustaleniami z dnia dzisiejszego. Nie mówi się tak. Z dzisiaj.
Dzisiaj.
Yy, oraz takie rzeczy, które mi jeszcze wpadły do głowy, a nie wspomnieliśmy. Także faktycznie trochę tego jest. Na pewno dzisiaj tego nie skończę, bo już po prostu mam dość. Yy, no i tak sobie spędzamy miło <laughs> wieczór romantycznie na, na komputerach.
Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out, making out. It's all about us. It's all about us. There's a magic in your Can't get enough. I can't get enough.
Chłopaki znowu zapalili w kominku, więc aż wyszły mi wypieki. Tak jest cieplutko i przyjemnie. E, moi drodzy, kończę tego vloga, żegnam się z wami. W tym drugim dniu za dużo wam nie pokazałam, ale to też był taki właśnie dzień, że tak niektórych rzeczy po prostu nie chciałam nagrywać. Więc yy, dzięki wam bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik wam się podobał, to dajcie znać w komentarzu, pokażcie się tam. E, dziękuję, nie wiem, czy już mówiłam, bo ja się często powtarzam z tym dziękowaniem. Dobra, nieważne. Ostatni raz. Dziękuję za oglądanie. E, jeśli oglądacie moje filmy, a nie subskrybujecie, to na dole jest czerwony przycisk. Koniecznie go kliknijcie. Wolniej, Kinga, wolniej. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.
There's a magic in your eyes, can't get enough. Can't get enough.